Cześć, ja nazywam się Jakub Jszyndlar i witam w kolejnym odcinku C N C Krok po Kroku, serii, na której pokazuję podstawy technologii, programowania i obsługi maszyn sterowanych numerycznie. Słuchajcie, teraz świątecznie, mikołajowo. E, temat będzie prosty. Sprawdzimy sobie, jak posuw wpływa na wymiar, który uzyskujemy w trakcie frezowania. Więc zrobimy sobie zarówno obróbkę czołem, jak i obróbkę bokiem na różnych posuwach, ale z tym samym V C sto pięćdziesiąt e, i z tą samą warstwą dycha, zarówno A P, jak i A E, zależnie od tego, co badamy. I w ten sposób dowiemy się, czy zmiana posuwu w trakcie obróbki wykończeniowej może faktycznie wpłynąć na wymiar, który uzyskujemy, bo to jest problem, z którym wiele osób już się spotkało i wiele osób kiedyś mnie o to pytało, a przy okazji, no, ja też byłem zawsze tego ciekaw. Zapraszam do oglądania. Ok, no to sobie puśćmy program. Program ma za zadanie najpierw obrobić powierzchnię górną na parametrach V C sto pięćdziesiąt, warstwa zero jeden, czyli A P zero jeden i pierwszy posuw to setka na ząb, czyli bardzo, bardzo malutki. I każdy kolejny będzie miał za zadanie zwiększać posuw, odpowiednio zaraz wam będę mówił jak. Czyli mamy setkę na ząb na pierwszym przejściu, mamy dwie setki na ząb na drugim przejściu, ale w dalszym ciągu dyszkę A P. Z dwóch setek na trzecim przejściu pójdziemy sobie na pełne pięć setek posuwu, następnie na dyszkę posuwu, piętnaście setek posuwu i dwie dyszki posuwu. I lecimy. Dyszka A E, zachowując te same posuwy, czyli setka na ząb, dwie setki na ząb, dyszka, pięć setek na ząb, dyszka na ząb, piętnaście setek na ząb i dwie dyszki na ząb. I teraz weźmiemy sobie czujniczek zegarowy i zobaczymy, co nam z tego tak naprawdę wyszło. Ja to zrobię w jednym ujęciu, żeby było jasne, że po drodze nie ma żadnego cięcia. Tylko chwileczkę mi zajmie ustawienie się teraz czujniczkiem. Musicie mi dać moment. Będę to badał czujnikiem setkowym z prostego powodu. Jeżeli błędy będą na poziomie mikronowym, to się zwykle nimi nie będziemy jakoś bardzo musieli przejmować, nie? No i co? Zobaczmy, co nam wyszło. Ustawię się dokładnie na zerze, jadąc oczywiście tylko w dół. Przeholowałem błąd paralaksy? Nie, jest ok. Czyli mamy zero w sytuacji, kiedy pracujemy na setce posuwu. Teraz będzie hop. Mamy właściwie dalej zero przy dwóch setkach posuwu. Przy trzecia wartość pięciu setkach posuwu, dalej nie widzimy różnicy, chociaż jest minimalnie mniej, jest z pół setki mniej wybrane.
Tutaj też jest, no może ćwierć setki mniej. Tutaj też może ćwierć setki mniej. I tutaj właściwie jak na zero. Generalnie z tego wynika nam prosta zasada. Zrobimy sobie szybki zoom. Pamiętajcie o błędzie paralaksy, więc tutaj wszystkie są badane na tej samej pozycji. Jeszcze raz przejadę przez wszystkie pola badawcze. Możecie zauważyć, że tak naprawdę przy pracy czołem posuw nie wpływa nam w sposób zauważalny na to, czy obróbka zachodzi na poprawnym wymiarze. Ale zupełnie inaczej ma się to do powierzchni. Teraz będziecie ładnie widzieć powierzchnię. Popatrzcie, na setce powierzchnia jest brzydka, porysowana. Na dwóch setkach też jest kiepska. Ale na pięciu setkach zaczyna się robić w miarę ładna, a na dyszce dopiero jest taka, jakbym chciał. Na dwóch dyszkach widać już ślady po narzędziu, znaczy na piętnastu setkach, przepraszam, i na dwóch dyszkach tym bardziej. Oznacza to, że typowym takim narzędziem, pierwszym lepszym z półki, praca na pięciu setkach przy wykończeniu powierzchni paradoksalnie pogarsza efekt zamiast go polepszać. Natomiast wymiarowo nie ma to najmniejszego znaczenia, jak widzimy. Spróbujmy złapać teraz tutaj czoło, ale nie czoło, tylko, tylko powierzchnię boczną. Ja się najpierw ustawię dobrze, a zaraz Wam kamerę ustawię w dobrym miejscu. Myślę, że teraz widzicie całkiem, całkiem nie najgorzej. Mam nadzieję, że fokus będzie łaskawy i nam zadziała. Jeżeli nie, to musicie mi zaufać na słowo. Znowu ustawiłem się, no nie idealnie. Na mikronowym posuwie muszę dojechać. Pamiętajcie, co będzie paralaksy. Wy też o nim pamiętajcie, więc u Was to zero może być trochę inne. I zobaczmy, co się dzieje. Na górze celowo nie ruszałem Z. Z był ciągle taki sam. Teraz tutaj. Na pierwszym przejściu to była posuwu setka, jest ok. Dwie setki, ok. Pięć setek i popatrzcie, tutaj już widzimy delikatną różnicę. Chociaż czy widzimy? Może pół mikrona. Dopiero tutaj bym powiedział, że mamy pół setki na przejściu piętnaście setek. I na dwóch setkach, na dwóch, przepraszam, dychach mamy, no, licząc chropowatość powierzchni, do setki błędu. Więc tak długo jak pracujemy takim narzędziem do około dychy posuwu, dycha piętnaście dwie, tak, jeden, dwa, pięć, dycha, no, do dychy nie widzę specjalnych różnic. Jeszcze raz teraz zrobię Wam zooma i jeszcze raz popatrzymy sobie na to razem. Może przestawię kamerę tak, żeby ten błąd paralaksy nie był taki oczywisty teraz. Czyli mamy powierzchnię, e, powierzchnię na, na setce posuwu. Coś mi się delikatnie czujnik ruszył, jak przestawiałem, więc się poprawmy.
Mamy powierzchnię na setce posuwu, na dwóch setkach posuwu, na pięciu setkach posuwu i na dyszce posuwu. Dyszka posuwu już widzę, że jest inaczej. pięć setek posuwu było ostatnim, które miało zgodny wymiar, ale popatrzcie, teraz w tym rzucie ja widzę minimalną różnicę pomiędzy nimi. Wyraźnie jest. Na dwóch setkach jest troszeczkę inny wymiar niż na pięciu setkach. No na dyszce jest już wymiar zupełnie inny. I teraz postaram się Wam pokazać też powierzchnię, którą obrobiliśmy. Mam nadzieję, że to będzie dość dobrze widać, że na setce, na setce powierzchnia jest bardzo ładna. Na dwóch setkach też, na pięciu setkach też i na dyszce to jest ostatnia ładna powierzchnia. Spróbuję dorzucić jeszcze ekstra światło z latareczki. O, teraz chyba to ładnie widać, że piętnaście setek i dwie dychy dały nam już brzydką powierzchnię. Ale dyszka, no dyszka jest też nie najpiękniejsza. pięć setek wydaje się być ostatnim dobrym posuwem do pracy bokiem. Więc na wykończeniach wychodzi na to, że w stali powinniśmy stosować około pięciu setek posuwu przy pracy bokiem, a na górze, to co widzieliśmy wcześniej, dyszka dała najbardziej zadowalający efekt, natomiast wymiarowo czołem nie ma to znaczenia, ale bokiem tak naprawdę pojawia się już różnica. No właściwie na każdym skoku pojawia się różnica. Teraz to ładnie widać, kiedy oświetlam od przodu. Patrzcie dobrze na tarczę zegara, kiedy oświetlamy od przodu. Jest zero, ale tutaj już jest wyraźnie jakaś różnica. I tutaj też. Czyli na posuwie ma znaczenie i to bardzo, e, różnica w posuwie bardzo wpływa na wynik obróbkowy. Bardzo, bardzo, bardzo zauważalnie. Teraz to pięknie widać na tym oświetleniu. Widzicie, wskazówka za każdym razem jest nieco dalej. Dzięki śliczne za poświęcony czas. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał i nauczyliście się dzisiaj z niego czegoś nowego. To właściwie mógłby być niegłupi temat na jakąś pracę inżynierską, więc jeżeli są wśród mnie studenci, to możecie korzystać z tego filmu, możecie korzystać z tych wyników, możecie je powtórzyć na Polibudzie, jeżeli jesteście stąd, ja Wam z chęcią pomogę. Dla mnie to było ciekawe doświadczenie, bo na przykład to, jak wygląda powierzchnia czołowa detalu, góra, przy pracy czołem narzędzia, bardzo mnie zdziwiło, że mniejszy posuw pozostawił znacznie gorszy wynik. Może na chłodziwie wyniki byłyby inne, natomiast ja tutaj, no wiadomo, muszę pracować na sucho. Ale dowiedziałem się już, że zmiana posuwu przy pracy czołem nie wpływa na wymiar, ale wpływa na powierzchnię i nie powinniśmy schodzić poniżej dyszki na obrót, na ząb, na ząb, nie na obrót. Natomiast przy pracy bokiem pięć setek, które zwykle stosowałem jako, jako, jako taki rule of thumb mój, to jest całkiem dobry wybór, ale pamiętajmy o tym, że każda zmiana posuwu wpłynie zauważalnie na to, jaki wymiar uzyskamy przy pracy bokiem. Tak.
Jeżeli materiał Wam się podobał, jak zawsze zapraszam do lajkowania, subskrybowania czy dzielenia się linkiem ze znajomymi. Jeżeli coś było nie tak, napiszcie to w komentarzu. Znacie to i mam nadzieję, że do zobaczenia w kolejnym odcinku C N C Krok po Kroku. Jeszcze nie w nowym roku, ale już za tydzień. Trzymajcie się, hejo!